Naruciak był zwyczajnym chłopcem. Z racji tego, że znudził się już drapaniem po swym głębokim na trzy metry odbycie, postanowił wydać pieniądze. Tak, pieniądz zniszczył Naruciaka. Oszołomiony dolarami lecącymi z nieba, kupił klucze i zaczął otwierać skrzynki. Gówno, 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 kolejne gówno! To się opyli za dwa sneakersy, gówno, a, wkręci się, że Dragon Lore, gówno i na końcu siarczyste, soczyste jak odbyt gówno! Naruciak wyłączył nagrywanie. I wtedy stało się właśnie to.
Ja tego nie tachnę. Ja to otworzę, bo ja coś czuję. Słuchajcie, jak szaleć, to szaleć. Ja, ja zobaczę, zaufajcie mi, będzie dobrze. Będzie dobrze. Sukces gwarantowany. Nie wyszło. Spokojnie, mamy jeszcze cztery szanse, cztery szanse na to, żeby się wzbogacić, cztery szanse, żeby mieć...
I to, co zobaczył przed swoimi zbrązowiałymi od nadmiaru gówna oczami, nie było gównem.
Mamo, kupuj wszystko, co drogie!
Son las tres de la mañana y estoy en tu ventana.
Całe życie, no wiedziałem, żeby no nie, to się nie dzieje.
A few moments later.
A wiedziałem! A wiedziałem! Otworzyłem dziesięć skrzynek, a wiedziałem, żeby kupić te pięć. Ta, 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 ta. Ja tego nie tachnę, nie? Ja tego nie tachnę. Mogą ja szczęśliwe. Ale się już, ale się zacząłem cieszyć, słuchajcie. Życie jest piękne. Avemus papa! Moja mama mnie nienawidzi po tym odcinku, ale worth it. Worth it, wleciała mi na mnie, znaczy, ale spoko, worth it, worth it. Zawsze miałem ten, zawsze wiedziałem, kiedy, kiedy zaatakować. Kiedy, zawsze wiedziałem, kiedy się nie wycofywać, kiedy zaatakować. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam serdecznie. Kosa, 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 w tagi kosa, w tytuł kosa, w opis kosa, w komentarzach kosa. Dziękuję wam serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa. Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są moje gołe fotki. Link w opisie.